Chcesz wiedzieć, jak zdobyć i utrzymać Zamek Słoneczny? To jedno z kluczowych wydarzeń w Whiteout Survival, które decyduje o dominacji na serwerze. W tym poradniku pokażę Ci dokładnie, jak atakować i bronić zamek oraz wieżyczki, jakich bohaterów wybrać, jakie formacje wojsk są najlepsze. Jeśli chcesz więcej poradników, zostaw suba i łapkę w górę. A jeśli masz pytania lub szukasz drużyny, dołącz do naszego Discorda. Link w opisie. Zaczynamy! Zamek Słoneczny to najważniejszy budynek na każdym serwerze w Whiteout Survival. Nie jest to zwykły obiekt, to symbol dominacji, który daje kontrolę nad całym serwerem. Sojusz, który go posiada, ma realny wpływ na politykę serwera. Kto rządzi zamkiem, ten rządzi serwerem. Dlatego bitwa o Zamek Słoneczny to kluczowe wydarzenie w grze, wymagające doskonałej strategii i pełnego zaangażowania sojuszu. Dlaczego zamek jest tak ważny? Pełna kontrola nad serwerem, silne wzmocnienia i nagrody, tytuły i specjalne uprawnienia. Bitwa o Zamek Słoneczny trwa 6 godzin i odbywa się co 2 tygodnie. Co jeśli twój sojusz jest słabszy? Nie przejmuj się. Nawet jeśli twój sojusz nie jest w stanie zdobyć zamku, warto brać udział w walce. Każda aktywność przynosi cenne nagrody, a także doświadczenie, które pomoże twojemu sojuszowi w przyszłych bitwach. Uczestnicz w walce, baw się dobrze i stopniowo buduj swoją pozycję. Każdy atak musi być dobrze przemyślany. Aby skutecznie zdobyć Zamek Słoneczny lub wieżyczki, musisz zadbać o 3 kluczowe elementy. Dobór najlepszych bohaterów, właściwy kapitan i członkowie rajdu, prawidłowe ustawienie wojsk, odpowiednie proporcje piechoty, lansjerów i strzelców. Taktyka ataku, sposób, w jaki przeprowadzisz rajd, by zmaksymalizować szanse na przejęcie celu. Jakich bohaterów używać do ataku? Najlepszych bohaterów wybieramy zależnie od generacji serwera. Generacja pierwsza, kapitanowie rajdu, organizatorzy rajdu, Geronimo, Molly, Bahiti. Członkowie rajdu, osoby dołączające do ataku, Jesse, Seoyun, Yasser. Generacja druga, kapitanowie rajdu, organizatorzy ataków, Geronimo, Molly, Alonso. Członkowie rajdu, osoby dołączające do ataku, Jesse, Seoyun, Yasser. Generacja trzecia, kapitanowie rajdu, organizatorzy ataków, Geronimo, Mia, Greg. Członkowie rajdu, osoby dołączające do ataku, Jesse, Seoyun, Yasser. Kapitan rajdu powinien być najlepiej rozwiniętym graczem w sojuszu, mieć najlepszy ekwipunek szefa oraz bohaterów z wysokim poziomem umiejętności.
Jakie formacje wojsk są najlepsze do ataku? Najlepsze ustawienia dla skutecznego ataku. Opcja pierwsza. 60% piechoty, 20% lansjerów, 20% strzelców. Opcja druga. 30% piechoty, 40% lansjerów, 30% strzelców. Opcja trzecia. 45% piechoty, 35% lansjerów, 20% strzelców. Strzelcy i lansjerzy zadają największe obrażenia, ale to piechota absorbuje większość ciosów, dlatego warto zachować odpowiednią równowagę. Jak skutecznie atakować? Atakowanie zamku lub wieżyczek wymaga koordynacji i strategii. Możesz wykorzystać podwójny, a nawet potrójny atak, jeśli twój sojusz ma wystarczającą liczbę aktywnych graczy. Pierwszy atak ma na celu osłabienie wojsk wroga, może być nieco słabszy. Drugi atak, kolejne uderzenie, jeszcze bardziej wyczerpujące obronę przeciwnika. Ostatni atak, najsilniejszy rajd, który ma przejąć zamek lub wieżyczkę. Obrona zamku, najlepsze taktyki, bohaterowie i formacje. Po zdobyciu zamku twoje zadanie się nie kończy. Teraz musisz go utrzymać. Skuteczna obrona wymaga kilku kluczowych działań. Zmiana bohaterów atakujących na obronnych. Prawidłowe ustawienie jednostek w garnizonie. Stałe dostarczanie posiłków. Jakich bohaterów używać do obrony? Najlepszych bohaterów wybieramy zależnie od generacji serwera. Generacja pierwsza. Kapitanowie rajdu obronnego, organizatorzy obrony zamku, Geronimo, Patrick, Zinman. Członkowie obrony, osoby dołączające do garnizonu, Patrick, Siergiej. Generacja druga. Kapitanowie rajdu obronnego, organizatorzy obrony zamku, Flint, Philly. Członkowie obrony, osoby dołączające do garnizonu, Patrick, Siergiej. Generacja trzecia. Kapitanowie rajdu obronnego, organizatorzy obrony zamku, Logan, Philly. Członkowie obrony, osoby dołączające do garnizonu, Patrick, Siergiej. Kapitan rajdu obronnego powinien mieć najlepszy ekwipunek szefa i najlepiej rozwiniętych bohaterów obronnych. Jakie formacje wojsk są najlepsze do obrony? Najlepsze ustawienia garnizonu zamku. Opcja pierwsza. 70% piechota, 10% lansjerzy, 20% strzelcy.
Opcja druga: 35% piechota, 40% lansjerzy, 25% strzelcy. Opcja trzecia: 65% piechota, 25% lansjerzy, 10% strzelcy. Piechota to fundament obrony zamku. Ich zadaniem jest pochłanianie obrażeń i wydłużenie walki. To klucz do sukcesu. Jak utrzymać zamek? Zamek to najważniejszy budynek na serwerze, a jego utrzymanie wymaga dobrej organizacji. Wysyłaj posiłki do garnizonu na bieżąco. Jeśli obrona jest osłabiona, sojusznicy muszą szybko wysyłać nowe jednostki. Trzymaj wieżyczki pod kontrolą. Gdy sojusz kontroluje wieżyczki, nie atakują one zamku, co ułatwia utrzymanie. Najważniejsze jest szybkie reagowanie. Gdy widzisz, że przeciwnik zbiera się do ataku, informuj sojusz o konieczności uzupełnienia jednostek. Jak efektywnie leczyć wojska? W bitwie każda sekunda ma znaczenie. Szybka regeneracja wojsk może zdecydować o zwycięstwie. Jak skrócić czas leczenia? Lecz wojska w krótkich partiach, zamiast ustawiać długą kolejkę, podziel leczenie na krótsze sesje, najlepiej po 20 do 30 minut. Dzięki temu jednostki wracają do walki znacznie szybciej. Przy dobrej organizacji możesz wyleczyć dziesiątki tysięcy żołnierzy w zaledwie kilka minut. Kliknij Pomoc i przyspiesz leczenie, aby sojusznicy mogli skrócić czas leczenia Twoich jednostek. Im więcej aktywnych członków w sojuszu, tym szybciej odzyskasz pełną armię. Korzystaj z efektu lawiny. Jeśli sojusz działa sprawnie, leczenie można skrócić nawet z 5 godzin do kilku minut. Kluczowe jest szybkie reagowanie i wsparcie od członków sojuszu. Pro tip: zabezpiecz zapas zasobów. W trakcie intensywnej bitwy zużycie zasobów będzie ogromne. Bez nich nie będziesz w stanie leczyć swojej armii. Teraz już wiesz, jak wygrać bitwę o Zamek Słoneczny. Jeśli poradnik Ci pomógł, zostaw suba, łapkę w górę i napisz w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony bohater do rajdów. Jeśli masz pytania, wbij na Discorda, pomagamy tam graczom na bieżąco. Powodzenia w bitwie!